Siemano, z tej strony D I I M dwa i dziś tak naprawdę zostałem wyłoniony do tablicy, żeby sprawdzić pewną rzecz. Co to za rzecz? To taka rzecz, że muszę sprawdzić, czy dowodzenie działa na skille likana, czyli działa na krwawienie oraz na omdlenie, które mamy z wilczego dechu. Ja to sprawdzę. Normalnie zatrucie i krwawienie trwają po trzydzieści sekund, więc jeśli taka jest prawda, że trzydzieści sekund trwa tutaj tak i tak, to powinno być wszystko ok i powinno to potrwać trzydzieści sekund. Zaraz się powinno skończyć i już. Tak, trwało trzydzieści sekund. I teraz pytanie, czy z dowodzeniem trwa to dłużej? Obstawiam, że może trwać dłużej, ale wiecie, które krwawienie? To, co będziemy mieli w broni albo w hełmie. Jak dropnę bon, sprawdzę i też wam to napiszę w komentarzu najpewniej, żebyście po prostu mogli zobaczyć, czy tak naprawdę jest. Co do samego skilla, jest on bardzo przyjemny. Cztery ataki. Cztery! Ok, i te kolejne, tym razem z y, czasem trwania, czyli powinno trwać łącznie z, y, dziewięćdziesiąt jeden sekund, co jest całkiem sporym wynikiem, więc zaraz zobaczymy, czy tyle trwa, czy się nam skończy po trzydziestu. Jest dobrze zrobiony. Tak jak powinno być, tak jak powinno być, tak jak jest na ninja przy smoku, więc na lajcie powinno to trwać. Ale zobaczymy, czy będzie trwało tyle, ile powinno i... Nope. No to jeszcze raz. Kto wie, może, może tym razem się uda i zobaczymy, czy to będzie wyglądało, wiecie, tak jak powinno. I... Okej, mamy kolejne sekundy, więc zaraz sprawdzimy, czy tym razem mam szansę, żeby, wiecie, do trzydziestu sekund plus chociaż dziesięć dorzucić. Chociaż nie wiem, czy to tak będzie działało akurat. Mam nadzieję, że tak. No, połowa czasu. I krwawienie na razie działa nam na dwadzieścia sekund. Na trzydzieści sekund działa na pewno, to możecie sobie potwierdzić, ale działa krwawienie i działa trucie. Więc możecie mieć nawet sześćdziesiąt sekund moba otrutego i, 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 i skrwawionego. Czyli co, na dowodzeniu nie działa? Hm, szkoda. Okej, ale jeszcze jedna rzecz do sprawdzenia jest. Bez dowodzenia. A nie, też jest z dowodzeniem. Dlaczego? No, nieważne. W każdym bądź razie zostanie jeszcze raz zmieniony z ataku na dowodzenie, żeby pokazać wam, że tym razem, no zaraz zobaczymy, bo po, po, średnio do trzech sekund trzyma. Tak, tym razem mogę powiedzieć, że akurat omdlenie u tego wilka jest ok. Tak u dzika. <laughs> Skąd wiesz? Kto tam wie, czy jeszcze dzika nie dodadzą, czy jakiegoś tam innego stwora. Patrzcie, jeszcze mogą dodać wilkołaka, nocnego elfa, dziennego elfa, leśnego, pustynnego, jakiegoś tam trolla, jakiś tam inny tu Tak myślę, że za dziesięć lat zobaczymy plus dwadzieścia postaci. A chyba że jeśli Lykan przyniesie bardzo dużo hajsu dla nich, to powiem wam, że obstawiam, że niebawem zobaczymy też motyw elfa, jakichś innych postaci, bo naprawdę będzie to dla nich bardzo, bardzo rentowne i zyskowne, bo no kurczę, no kto by nie chciał zobaczyć, jak wygląda nowa postać. Sura, szaman, wojownik, czy Sura, szaman, wojownik, ninja, tak? Znamy już je siedem lat. Czas na coś nowego. Likana myślę, że tak perfekt poznamy w pół roku. To znaczy, no, jeśli chyba wydamy jest, to poznamy go w <laughs> kilka dni. Ale to nie będzie miało większego sensu, bo po co nam taka postać, jeśli mamy na przykład, potrzebujemy dziesięć dni minimum na to, żeby zrobić biologa. A na koniec jeszcze siła skilli, chcę wam pokazać, jak to wygląda. Kurczę. Zastanawiam się, czy jednak nie wziąć tego jako piątego skilla. Widzicie, jakie ma D M G? Całkiem spore. Jeszcze omdlewa na sześćdziesiąt jeden sekund, na sześćdziesiąt trzy sekundy minimum. Wilczy skok. On się wydaje na większym poziomie trochę silniejszy. Ten skill bardzo mnie się podoba, bo on uderza cztery i pół K, a czasem i nawet cztery i pół, sześć K, więc to jest naprawdę bardzo dużo jak na taką postać sześćdziesiąt dziewięć level, gdzie nie ma w ogóle kadeków, nie ma, to jest czysta postać. Bez żadnych dupereli, nawet do ekwipunku nie przykładałem, to są czyste skille. Z nożykami, to znaczy nie, to się chyba szpony nazywa, tak? Plus siedem. Nawet sami widzicie po D M G, które zadaje skrwawienie, że tam nie ma ekwipunku takiego jakiegoś dodatkowego. No dobra, jeszcze jest hełm, ale hełm tam nic nie daje, tylko defa. No i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko, że naprawdę Lykan im się udał. Jeśli będą pracować tak bardzo dobrze nad elfem, to myślę, że Metin może wrócić do łask i sami można zobaczyć to po moim kanale, jeśli wrzucam tylko aktualnie teraz metina kropka p l i powiem wam, że bardzo wam dziękuję. dwieście pięćdziesiąt tysięcy odsłon w listopadzie. Chciałem w tym roku przekroczyć dwieście tysięcy, ale dwieście pięćdziesiąt się nie spodziewałem, za co wam bardzo, bardzo dziękuję i zapraszam do subskrybowania kanału, komentowania, oglądania też innych filmików i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, pa, pa.